Na wywiad zaprasza Getin Bank.
Specjalny kryształowy magnes. Jakie odczucia po otrzymaniu tak wyróżniającej statuetki?
No, pewnie miłe i ogromne zaskoczenie, aczkolwiek ja nie odbieram tego jako nagrody dla siebie, bo to by było nadużycie. Uważam, że jest to wywyższenie idei i nie jest to nagroda dla mnie, nie jest to również nagroda dla wolontariuszy, nie jest to nagroda dla osób, które ze mną współpracowały. Jest to wywyższenie idei, która ratuje życie. No i tak, taki mam do tego stosunek.
No, takie mieszane uczucia. Z jednej strony swoista antynagroda, czyli drewniany magnes, z drugiej strony jestem jedynym chyba laureatem, który odebrał drewnianego magnesa, więc tutaj no pewne takie poczucie jednak swoistej odwagi, że zdecydowałem się wziąć udział w dzisiejszej gali. Natomiast na pewno jest to sygnał do tego, że, a tak jak zresztą mówione było ze sceny, zarówno i w pracy ośrodka, jak i przy wydarzeniach, które organizujemy, należy przyjrzeć się temu trochę solidniej, wyciągnąć wnioski, że może nie takie przedsięwzięcia kulturalne, bądź też nie w takim stylu są oczekiwane wśród mieszkańców Łukowa i okolic.
Jakie są pana odczucia po otrzymaniu statuetki?
Bardzo jestem dumny z takiego szczytnego wyróżnienia, bo to jestem dumny nie tylko po prostu ja z tej statuetki, ale mówię też w imieniu syna, w imieniu jego mamy i w imieniu tych wszystkich ludzi, którzy się do tego przyczynili na ten szczytny, szlachetny cel, którzy się zaangażowali z całym sercem, z całą swoją po prostu siłą i do tego skutku tak, że doszło, że Michałek jest w Miami, w West Palm Beach na Florydzie, jest po operacji.
Dobrze, i teraz co czeka właśnie Michałka? Jakie będą jego losy? Co dalej?
Właśnie teraz jak poleciał do Miami, West Palm Beach na Florydzie, to miał tą najgorszą operację, która najbardziej bolesna była, ale już jest 3 miesiące po tej operacji, wchodzi w tej ortezie, w obręczach, naciągane śruby ma co drugi dzień, naprostowowaną tą kość do stawu kolanowego, stawu skokowego. Teraz 19 marca będzie miał to właściwą operację przeprowadzaną przez doktora Paleja, połączenie stawu skokowego ze stawem kolanowym. Następnie będzie też w stabilizatorze, w tej ortezie jeszcze chodził przez 3 miesiące.
Ponownie później będzie miał założony gips przez 6 tygodni i po tym gipsie, zdjęciu tego gipsu po 6 tygodniach będzie miał założony stabilizator i tym stabilizatorze już będzie chodził i wtedy będzie non-stop intensywna rehabilitacja. Codziennie po parę godzin, nie wiem dokładnie ile, ale bardzo, bardzo długo i to tak będzie przez kolejne 2-3 lata na przykład.
A kiedy możemy się spodziewać powrotu syna do kraju, do domu?
To wszystko zależy od siły organizmu, ale powrót jest planowany tak najpóźniej to w połowie gdzieś sierpnia.
Może jakieś wskazówki dla osób, które chciałyby zdobyć taki kryształowy magnes?
Jeżeli ktoś ceni nagrody za swoją działalność, no to pewnie jest to miłe i przyjemne. A ja jeszcze raz podkreślę, to wszystko, co zrobiliśmy wspólnie w kwietniu zeszłego roku, nigdy nie było opatrzone jakąś myślą o nagrodzie, o jakimś dowartościowaniu nas w taki sposób. Więc na pewno jest to miłe, aczkolwiek najcenniejsza jest ta satysfakcja, że być może gdzieś tam w przyszłości z tej liczby 683 zarejestrowanych ktoś komuś ratuje życie.
Czy myśli pan, że Łukowski Ośrodek Kultury na drugiej gali magnesów w następnym roku będzie brał udział?
Mam nadzieję, że tak, chyba nawet jestem przekonany, że tak. Życzyłbym sobie i swoim współpracownikom, aby ta kategoria jednak ograniczała się tylko do kryształowych magnesów, chociaż wiem, że znajdą się takie osoby, które nadal będą kierowały pewne słowa krytyki pod kątem działalności instytucji. Natomiast, no tak jak mówiłem wcześniej, to z jednej strony jest to taka nagroda, dzięki której można przyjrzeć się jeszcze bardziej temu, co się robi w instytucji i jak funkcjonuje instytucja, jakie proponuje przedsięwzięcia. Natomiast mam nadzieję, że w przyszłym roku, jeżeli taka gala będzie funkcjonowała, a w tym jeżeli pojawiają się nominacje, zostaniemy tam uwzględnieni zarówno jako ośrodek kultury, jak również jako Kino Łuków, bądź też poszczególne wydarzenia proponowane i w kinie, i w ośrodku kultury.
A czy brał pan udział w internetowym głosowaniu na kryształowe i drewniane magnesy?
Brałem udział, głosowałem, miałem swoich faworytów, głównie w kryształowych magnesach, dlatego że warto jest doceniać ciężką pracę osób, tych, które z pasją, z fantazją, bardzo często społecznie realizują swoje pomysły i chcą i mają ku temu możliwości, więc tak głosowałem, ale były to tylko osoby w kryształowych magnesach.
Wiemy, że Michałek wczoraj właśnie skończył 2 lata i zgodzi się pan ze mną, że właśnie taka statuetka to jest dla niego świetny prezent na drugie urodziny.
Tak, to jest właśnie lepszy prezent, jaki można dostać. To jest lepszy oczywiście od torta symbolicznego. To jest prezent dla ciebie, Michał, urodzinowy od telewizji Magnes.
Tak, i od redakcji najlepsze życzenia dla Michałka.
I od redakcji telewizji.
Na wywiad zaprosił Getin Bank.